Aloha, jeśli zastanawiasz się nad zakupem Sony ZV-E10, jest kilka kwestii, o których powinieneś pomyśleć, zanim się na ten zakup zdecydujesz. Pierwszą rzeczą jest to, ile trwa stabilizacja w Catalyst Browse, bo o tym każdy mówi, że Catalyst Browse jest super, super się to stabilizuje, jest ekstra obrazek. Tutaj jest specyfikacja mojego laptopa, mimo że ma kilka lat, tragedii nie ma. Już Wam mówię, ile zajmuje stabilizacja w Catalyst Browse. Tu mam ściągawkę. Jedna minuta nagrania 4K stabilizuje się w 5 minut i 12 sekund, w Full HD w minutę 22. Więc to jest długo. Nagrasz sobie pół godziny. W moim przypadku, jak sobie nagram i będę chciał to ustabilizować, to mi to 2,5 godziny się będzie stabilizować i nie mogę kilku plików naraz sobie wystabilizować, tak jak to jest w Insta360 Studio, gdzie tam jest darmowy program całkowicie. No to w przypadku Sony, jeśli chcesz mieć program taki bardziej pro, no to 600 trzeba zapłacić na rok, nie na zawsze, tylko na rok. Więc to jest lipa straszna, każdy plik trzeba osobno stabilizować. Więc pierwszą rzeczą pod uwagę sobie weź to, czy będziesz nagrywał w Catalyst Browse, czy będziesz nagrywać w standardzie, czyli stabilizacja z obiektywu, czy może tam Active. No i weź pod uwagę czas, jaki to zajmuje mimo wszystko i to, że czasami ci się zdarzy zapomnieć wyłączyć stabilizacji, bo w standardzie całe te dane żyroskopu się nie zapisują, więc potem sobie nie wystabilizujesz tego w postprodukcji. Niestety, wczoraj miałem taki przypadek. Inna kwestia, druga. Aparat jest super, nie powiem, piękny obrazek 4K, milion możliwości, jeśli chodzi o kolorowanie i tak dalej. No właśnie, musisz sobie zadać pytanie, czy tak naprawdę chcesz albo lubisz, czy masz ochotę kolorować obrazek. No bo jeśli nie, całe S-logi, H-logi i tak dalej ci się nie przydadzą. Szczerze powiedziawszy, jak ja wczoraj nagrałem w S-Log 3, wrzuciłem to do Adobe Premiere Pro i miałem to kolorować, to sobie pomyślałem, o nie. Trzecie pytanie, no skoro ten aparat z obiektywem 4000 kosztuje, tak? Do tego, jeśli chcesz obiektyw jakiś bardziej szeroki, 1900, to jest Sony 10-18, musisz wydać za używkę, zaokrągłym do 2000, to masz w sumie 6000, żeby móc sobie nagrywać vlogi, które jeszcze będziesz musiał stabilizować. Długo nie rozmyślałem nad tą kwestią, no bo kolorować nie chcę, stabilizować mi się też nie chce w tym programie w Catalyst Browse, bo to jest niezbyt dobre. I jest taki aparat, który chodzi mi po głowie od kilku miesięcy, co najmniej od lipca, jak nie wcześniej, czyli Canon M6 Mark II. Tam też jest 4K, jest bez kropu już te 4K, tak jak w porównaniu do Canona M50. No i stabilizacja jest elektroniczna, jaka by nie była, taka jest. Z tym, że używkę można sobie wyrwać za 2,5 na spokojnie, z obiektywem kitowym, jaki by nie był, jest. No, liczmy, że 2,5, wyrwiesz sobie body choćby, bo w promocji był teraz Canon Cashback za 2700, można było sobie kupić nówkę przez kilka miesięcy. No więc 2,5 za body. Do tego dorzucę sobie tysiaka na 11-22 obiektyw i ma za 3,5. Piękny zestaw z jakością 4K. No i co prawda nie masz tam właśnie żadnych C-logów, S-logów i tak dalej. No ale już doszedłem do tego właśnie, że to nie jest dla mnie. Nie lubię aż tak kolorować. Lubię lekko podkręcać, ale nic więcej. No i dobra, ktoś powie, a co z slow motion? 120 klatek, wiecie, no przy Canonie to jest bez dźwięku i bez autofokusa. No tutaj jest ten wałek, aczkolwiek no zawsze można sobie w 60 klatkach nagrać. Myślę, że no na start według mnie nie ma lepszego aparatu do vlogowania w tym momencie niż Canon M6 Mark II. M50 też jest spoko, no ale no brakuje tego 4K mimo wszystko. Jak ktoś chce 4K mieć, to raz, a dwa, no w M6 Mark II macie już autofokus na oko, tak? Gdzie chodząc po Barcelonie, gdzie musiałem zakładać maseczkę, to po prostu no autofokus się tracił. W M50 to w M6 Mark II takiego problemu nie będzie. Ja więc ten aparat będę zwracał Soniaka, no i już M6 Mark II nabyłem. Będzie do mnie szła używka, tak więc no zastanów się, czy chcesz stabilizować w postprodukcji, czy chcesz wydać tyle hajsu, mimo wszystko nie wiesz, czy ci się, że tak powiem, zwróci, czy masz taką potrzebę, no i czy chcesz kolorować, bo to kolorowanie to jest przewaga Soniaka nad Canonem, ale jeśli nie chcesz tego używać, no to po cholerę ci aparat, którego użyjesz możliwości, nie wiem, 10% może, nie? No bo tak by się to skończyło w przypadku tego Soniaka. No, także to są według mnie trzy pytania, które powinieneś sobie zadać. Stabilizacja w postprodukcji, kolorowanie w postprodukcji, no i cena. Czy lepiej wydać 3,5 czy 6 tysięcy, a te 2,5 to można sobie kupić przykładowo Mavica Mini 2 i jakieś szkiełko jeszcze dodatkowe. Albo po prostu 2,5 tysiąca można wydać na jakąś fajną podróż, jeśli się ma możliwość podróżowania, albo po prostu sobie zostawić na cokolwiek. Dzięki, tyle z mojej strony. No i cóż, widzimy się na M6 Mark II. Dzięki i sayonara.